Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Trener Dawid Szulczek, przegrywamy w Krakowie z Wisłą 0-2 w ostatnim sparingu przed startem sezonu, długim sparingu, bo dwugodzinnym, tak na gorąco. Trenerze, jakie odczucia?
Tak, no chcieliśmy zagrać w dłuższym wymiarze, bo też chcieliśmy już grać po 90 minut i zobaczyć też naszą młodzież. Co do samego meczu widać było, że Wisła jest lepsza, więcej sytuacji podbramkowych. Tak naprawdę mecz od samego początku, od tej pierwszej kwarty był z przewagą Wisły. Nie wyglądało to spotkanie tak jak jeszcze pół roku temu na Stadionie Śląskim. Natomiast no nie ma co ukrywać, że graliśmy z jednym z głównych kandydatów do awansu i widać, że Wisła jest bardzo mocna. Duża jakość indywidualna, szczególnie Rodado i Duda, dwóch zawodników, którzy robili dzisiaj różnicę na boisku. Natomiast pod kątem gry też widać, że część zawodników u nas wraca po urazach, że jeszcze nie było takiej harmonii, ale widać to było na tle po prostu silnego rywala. Myślę, że na ten pierwszy mecz będziemy zdecydowanie silniejsi. No i też pewnie już wyjdziemy najmocniejszym składem, który wykrystalizował się po okresie przygotowań.
Tak co najbardziej na plus po tym meczu, mimo wyniku?
Myślę, że przede wszystkim to, że wrócił już do pełni zdrowia Shuma Nagamatsu i dzisiaj zagrał 40 kilka minut. To, że Przemek Szymiński już też był gotów, żeby wyjść na boisko. Wiedzieliśmy, podpisując tych piłkarzy, że będziemy musieli chwilę na nich poczekać, ale dość szybko wracają po urazach i będziemy mieli ich do dyspozycji już praktycznie od pierwszego meczu. Wydaje mi się, że też pozytywnie Szymon Szymański, pomimo tego, że gra na nie swojej pozycji, zastępuje Dominika Preislera, to radzi sobie tam dobrze. Fajnie wyglądała współpraca na boku z Ceglarzem. Pozytywnie, indywidualnie pozytywnie kilku zawodników się zaprezentowało, natomiast jako drużyna na pewno musimy poprawić działania na połowie przeciwnika, musimy być więcej w polu karnym, więcej oddawać strzałów i przede wszystkim trochę za łatwo traciliśmy piłki, brakowało nam takiej jakości, którą prezentowała Wisła po odbiorze, potrafiła się przy piłce dłużej utrzymać. To jest rzecz na pewno do poprawy. Jeszcze też mamy kilka spraw, które chcemy uściślić w pressingu, bo no były momenty, w których Wisła spod tego pressingu wychodziła, bo nie zachowaliśmy się do końca tak, jak chcemy grać, czyli nie realizowaliśmy naszego przesunięcia w strefie w dobrym momencie.
No tak trener powiedział o tych powrotach, czy pierwszych występach Nagamatsu, Szymińskiego. No ta lista Lachendro, Sikora, Szczepan Preisler, no mamy nadzieję, że się będzie kurczyć nieobecnych.
No myślę, że przede wszystkim z meczu na mecz będziemy silniejsi, bo w spotkaniu z Puszczą wyjdziemy najmocniejszym składem, potem tym, który będziemy mieli dostępny, potem będziemy oczekiwać i liczymy na powrót w okolicach trzeciej, czwartej kolejki już na Preislera, Szczepana, więc myślę, że Z meczu na mecz będziemy mocniejsi. Jestem pozytywnie nastawiony do tego spotkania z Puszczą, bo uważam, że mamy kilkunastu zawodników, którzy są w stanie tam wyjść w Niepołomicach i zagwarantować nam 3 punkty.
Tak naprawdę tym meczem zwieńczyliśmy okres przygotowawczy, 9 dni do ligi. Jak trener ten czas 3 tygodni tak letniej pracy podsumuje?
Na początku na pewno dużo było indywidualizacji. Część zawodników trenowała na pełnych obciążeniach, część zawodników bardziej rekonwalescencja. Później był etap, kiedy mieliśmy trochę więcej grania. Pod koniec obozu te dwa mecze bardziej takie pokazowe. No i teraz Puszcza, Wisła z Puszczą graliśmy po 65-70 minut, ten docelowy skład. Natomiast dzisiaj już chcieliśmy bliżej 90. No i myślę, że to dobre przetarcie. Mamy po tym meczu 2 dni wolnego. Od wtorku wracamy do pracy i mamy pełny tydzień, dobry mikrocykl, żeby się przygotować do tego starcia z Puszczą.
Dzisiaj od pierwszej minuty trzech młodzieżowców, bo Sobeczko, Rosół i Leśniak Paduch zakontraktowane w tym tygodniu. Jakie trener z tym zawodnikiem wiąże nadzieję?
Ogólnie myślę, że po wszystkich naszych zawodnikach widać, że ten okres przygotowawczy był trochę mocniejszy niż zimowy, chociaż są zawodnicy, którzy wyglądają już tak świeżo, że mogliby dzisiaj zagrać mecz. Więc po młodzieżowcach tym bardziej. No trudno oczekiwać, żeby oni znieśli te obciążenia i nie odbiło się to na ich dyspozycji. Co do Niko, myślę, że to jest po prostu najbardziej ograny z naszych młodzieżowców. Widać, że już trochę pograł na szczeblu seniorskim, stara się wprowadzać piłkę, podnosi głowę, w świetle bramki sprawny fizycznie, dobrze kontroluje rywala. Mógł trochę więcej zrobić dzisiaj przy pierwszej bramce, ale całościowo jest to pozytywny chłopak, dlatego zdecydowaliśmy się na podpis. A co do dwóch młodzieżowców, którzy jeszcze wyszli w pierwszym składzie, Sobeczko i Rosół, myślę, że taki pierwszy pełny okres przygotowawczy w piłce seniorskiej za nimi i uważam, że zdali całkowicie ten test, jeśli chodzi o całokształt, to zdali ten test pozytywnie. Dzisiaj troszkę słabszy występ, ale mamy jeszcze 9 dni do meczu, także się przygotują.
No to czekamy, odliczamy to wsteczne odliczanie od 9 dni. Wcześniej, bo w czwartek widzimy się w Siemianowicach w Parku Pszczelnik na prezentacji zespołu, także zapraszamy, a na razie z Krakowa to tyle. Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję bardzo.